A więc lecimy na pustynię synajską, okej, let's go. Zagrałem już.
Okej, let's go.
Okej, let's go.
Przesunę trochę światełko. Jesteście?
Nie wczytuję.
Nie wczytuję.
Ok. O, Gabor jest.
Charlie.
Dobra, ja też jestem.
Mhm.
No dobra, czekamy na Gabora, na Mariana.
Mecz się zaczął, także spoko.
Dopiero początek?
Mhm.
No i git.
No.
O.
Jest, jest! Mamy trójkę.
Jej. No dobra.
Dawajcie na C.
Ja już jestem na E zrespiony.
Za mną kompania. Aha, no dobra.
Ale no dobra, idę w stronę C.
Dobra.
Także,
Ja się idę za tobą, Gabor. Ja na bliżej idę.
Jeden zabity.
Idę bliżej.
że tam nasz czołg jest.
Rzucam granat.
W domku jest. Oznaczony jest.
Oni się gazują w tym gazie moim.
A leży.
Nice.
Kolejny leży. O! <laughs> Niezłe teksty w tej grze.
Pojazdy nasze, tak?
No.
Ja nie mam tekstów.
<laughs> Ja.
Maloła jeden, pomoże mi ktoś go bić? Bo sam do niego strzelam.
A mógłbym trafiać... O, dziękuję.
Respię się.
Nice, mamy to, mamy to.
Ale go zdjąłem, nie spodziewał się. Dostał w miskę. <laughs> Czyli w hełm.
Na blisko jest jeden. Mam trzech wrogów tu na sobie, kurde.
Dobra, już nie ma go.
To jest trzech wrogów, to jest trzech wrogów.
Gdzie?
Na moim znaczniku, na moim znaczniku.
Gdzie masz wrogów?
Niedaleko was, uważajcie, bądźcie czujni.
No właśnie, ja tu...
Bo oni właśnie no...
Z tamtej strony masz?
A, jest, faktycznie.
Masz przy tamtej.
To jakiś ulepszony.
Kamil, kładę tarczę.
Dobra, o kurde, nie, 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 nie.
O, po lewej, z lewej, z lewej, z lewej, z lewej.
No, muszę się schować trochę, bo dostałem.
A, czołg. Uważaj, czy pojazd podjeżdża.
No kurde, widzę. Dobra, do budynku. Co gościu robi mi?
Jesteś ten? Dobra, respię się na tobie.
Jestem, no.
Chłop jakiś z tyłu.
O kurde.
Nie wiem, co się dzieje.
Leży jeden.
Leży też jeden, no.
A gdzie na daleko?
Granat. C zdobywają.
Patrzę, no patrzę, o kurde. Ała.
<laughs> Co latają w powietrzu, gość. O nie.
Uważaj, mamy plecy, mamy plecy. Plecy mamy. Dobra, i tak mam prowadzenie, to najważniejsze, nie?
Jeden leży. Oj, oj.
Ale huknęło.
No zaraz.
<laughs> Dobra, no i co? Marian, dobrze, leż tam.
Respię się na tobie.
Leż tam. Przejmuj. Czemu tam rzucają smoki? Czy tam by byli wrogowie? Czy nie smoki, tylko granaty? No dobra, przejmujemy powoli.
Przejmowany.
Tak jest, mamy to przejęcie. Dobra, jedziemy.
Dobra. O kurde. Jest blisko, blisko.
No są.
Nie.
Dobra. Zasmakujcie to, frajerzy.
Czy ziem ziemniaka?
Są.
Osłaniajcie moją prawą flankę. Niech ktoś osłania moją prawą stronę, dobra?
Leży jeden.
Ja wcelowany jestem na lewą stronę.
Ej, no czemu to nie weszło?
A, mówię, żeby osłaniał moją prawą stronę, to od prawej mnie zabijam. Co? Dobra, trudno.
<laughs>
Jezus.
Aha, no.
Dobra.
No to żem se dostał.
No widzę, że... To respijmy się na C, panowie, na C, na C. Wiecie.
No na C. C jak banan, let's go.
Dobra.
Tam był gość. Chciałem się dowiedzieć, czy on jeszcze...
Widzę cię, Kifi, idę za tobą.
A bo tu jesteście, a.
Ta.
Tak,
Zleciałem.
Skoro tam strzelają, to chyba tam gość cały czas siedzi. Nie, jednak nie.
widzę wrogów.
Gdzie masz tych wrogów? O kurde, tam to nie dostrzelę chyba. Nie. Daleko.
Koń leci. Leży.
Leży koń, nice.
Dobra, elegancko.
Na daleko jest. Snajper.
Gdzie?
Na daleko.
Tam ich celuje.
O kurde.
Ktoś dostał.
No tam skąd lecą te? A tam jest działo.
No, no, no. A tam snajper jest też.
Tam jest działo wroga.
Ale snajper też.
No jest działo wroga.
Tylko że za to, no. Uważajcie tam.
Podchodzę, podchodzę.
Dobra, no to reload taktyczny.
Tu też uważajcie, bo pułapka to jest.
Let's go. Co to za pojazd? O kurde.
Ojej.
Dobra.
Z armaty go walnę. Dobra, nice.
Dobra, nasza.
O, dostaję!
Skąd, skąd?
Na górze jest chłop. Na górze, na górze jest chłop, na górze, nad wami. Centralnie nad wami jest chłop. Bo nad punktem brawo.
No, co?
Brawo. Brawo, cele brawo jest.
Kurwa.
Widzę dalej.
No nie no.
Dobra, musimy zmienić teraz ten. Dawajcie na A, bo tracimy też inne punkty, nie? Chodźcie od razu na alfa.
Alfa.
Dobra.
Tak, bo widzicie, co tam się dzieje, my tracimy inne punkty, nie możemy dać im przewagi, nie?
Aha.
Nice, dzięki za pomoc.
Dobra, nie ma za co.
Dobra, nie mogę się zrespić, idę na B.
Obity jest, on maloła, ej! 20 HP ma chłop. Prawej.
Biegnę, dopiero muszę dojść, bo przecież Battlefield nie pozwala zrespić.
Widzę go. A, jest. Chował się.
Zabił się?
No.
Miał loła, no trudno. Musimy to alfa przejść.
Gdzie on?
Do prawej, do prawej, Kamila.
Gdzie on jest? O kurde, tu strzelają. Dostał. Co, on się tam zaciął i biega tak w prawo, w lewo?
Przy alfie stoją.
Ej, czemu żeś ta zasmokowali tam? No nie mogę.
Nice. Snajper za skałą.
No za skałą. O, już go nie ma.
Nice, nie leży.
<laughs> Już tam jest jeszcze jeden.
A, puszujemy A.
Jest jeszcze jeden tam. Chyba tak mi się wydaje.
Ja już ich nie widzę.
A, dobra, tam jest nasz gość, to chyba już go nie ma.
Jest dwóch snajperów, dwóch snajperów! Celowani są we mnie.
Gdzie?
Na A, na alfie.
A faktycznie. Oznaczam jednego.
Rzucam granat.
Tam chłop był, gdzie strzelam.
O kurde. O, dostałem. Ej, no plecy mi robią.
Na lewo, patrzcie, ile jest gości na lewo.
Tak, no dobra.
Jest na sajdzie.
No, weszli mi. Wiedzieli,
Jeszcze jeden malowa.
A i na sajdzie jest, na alfie jest.
że tam jestem.
My tracimy prowadzenie, panowie. Kurczę, pierdolę strzał, znaczy, no, zyskujemy więcej baz.
No i co? Od B musimy iść? Chyba tak.
Nie, bo trzeba obronić Charlie. Patrzcie, co się dzieje na Charlie.
No to ja już jestem na B. Zrespiony, no.
To idę na Charlie.
To Dupton.
Charlie utracony.
No nic, spróbuję zginąć na E. <laughs> I...
Zajmuję Charlie.
Połowa bitwy za nami, mamy przewagę.
Uła.
Leci samolot. Oj, oj, oj.
Ale ładnie.
Na plecy mam!
Przejęliśmy cel Charlie.
Aha, to ten samolot nie robił. Dobra, nice, ale zajęliśmy Charlie, o to chodzi.
Przejęliśmy cel Foxtrot.
Dobra, to ja idę na to A. Spróbować.
Brawo jest zajmowane, patrzcie, co się dzieje na Brawo. Trzeba odbić Brawo bardziej. Jeżeli nie, albo chociaż, dobra, A.
No tak, tylko że ja póki jestem, to wiesz.
No to jest za dużo wrogów na Brawo, to jest 5 gości na Brawo, nie? Nie ma co się nawet pchać.
Już lecę, już lecę.
Na Brawo nie ma co iść, trzeba...
Straciliśmy cel Bravo.
Już lecę, już lecę.
Dobra, Kifi, dołączam do ciebie.
Dobra, to już jest po mnie. No.
Dołączam do ciebie, Kifi, bronimy się, będą atakować z Brawo Charlie.
Ja lecę na prawo ich zabić.
No, żeś Gabor wyszczelił w statystykach, ja to kurde... Nie idzie mi nic.
No, fart początkującego, nie? Ostatnio to ty miałeś lepsze staty niż ja.
O kurde, faktycznie ich tam trochę jest.
Uważajcie, uważajcie, to jest... Oj, dostaję z pleców!
O.
No, ja się
Plecy mamy, uważajcie. Nie, no. Gdzie jest reszta naszej drużyny, ty?
Dobra. Nie no, wjechali nam.
Muszę na chwilę wziąć snajpera, bo muszę na daleko z Charlie coś.
Ja chyba ze snajpera zrezygnuję, bo chyba się nie da. Za bardzo.
Ja muszę z tłumikiem wziąć.
Patrz mi ktoś prawą stronę, ja będę patrzył lewo. Może brońmy to Charlie, nie?
Ja bym tam spróbował na tym.
Chcesz podejść? No dobra, można spróbować.
Tutaj z tego B zobacz. Aha, dobra, oczywiście, że tak.
No maloła, no. Nie trafiłem go, super. On zabił nas wszystkich, nie?
Leży. Z no-scope'a dostał.
Nice. Tylko cofnij, cofnij, bo jesteś sam, nie? Musimy się zrespić jeszcze, pamiętaj. Także możesz ten... Dobra, i jedzie pojazd na nas, uważaj. O, pojazd na nas jedzie, mamy przewalone.
Oznaczam.
O.
Znowu?
Jakiś inny gość mnie zabił, nie?
Aha, dobra, no nie, no nie, no nie, to nie ma to sensu.
Tracimy kontrolę nad celem Charlie.
Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie jest. Ech.
Nie, no nie ma to sensu grać to, muszę zmienić, czym innym grać.
Oj, mam przesrane. Oj, oj, oj. Mhm. Mhm. Biorę piechotę i rozwalam ich. A jednak nie.
Aha, no to fajnie. Jak mi chłop cudem nie zabija, nie? Ja do niego strzelam, ja go nie widzę.
No to mi też nie idzie za dobrze, nie? Tak ogólnie rzecz ujmując. Ale prowadzimy, no jest dobrze, prowadzimy.
Mam inny pomysł.
No dobrze. Zatem. Nie no, czy ja znowu nie no, 1 HP mam, przecież to nie ma sensu w ogóle.
Bo ten...
O, ale poleciały.
Ach.
Nie. To strzela, nie, to nie ma sensu, ten czołg jest pancerny, nie? Minigun, no.
A kto jest pancerny?
No czołg, no strzelam do niego z miniguna i nic, nie?
No musisz przeciwpancernym.
No ale minigun taki, wiesz, to nie taki ten broń, tylko taki stojący, nie?
O no wiem. Wiem, który.
A to ciężko będzie. Ja mam pomysł. Ja wiem, jak go zabić. Tylko musicie mi go oznaczyć.
Nie no, beznadziejnie mi idzie.
A nadal jest ten czołg?
Ja pierdolę, patrz ile jest na Charlie wrogów, nie?
Utracony.
O, już zginął.
Straciliśmy cel Charlie.
Nie, nie. Nie ma to sensu. Gdzie jest reszta naszej drużyny, jeśli?
No i dobra, biorę snajpera, bo nie wytrzymam z nim.
Ja właśnie snajpą mi w ogóle podjeżdżają mi na blisko i stwierdziłem, że nie ma to sensu. Natomiast gdzie wy jesteście?
My kolejne punkty tracimy. Nie no, musimy patrzeć, co się dzieje. My nas... Mhm.
Ej, teraz wziąłem inną tą, to oczywiście teraz by się snajpa przydała, nie? Standard.
Karabin maszynowy mnie zabił, kurwa. Nie no.
Leży.
Medyk jest, podniesie? Nie. Wywalone ma. Medycy mają wywalone. Tym razem. Ej, no dobra, no. Kurwa, nie, no nie wierzę po prostu.
Cel Charlie przejęty.
Nie, dobra, biorę snajpę, bo widzę, że tu nie ma sensu teraz. I patrz, teraz wezmę snajpę i nic z tego się nie będzie działo.
Bo wziąłem snajpę i teraz nie ma nikogo.
Ja idę na Foxtrot, idę zdobyć Foxtrot. Jak coś próbujemy tam powalczyć, bo
Mhm. No, obym ja tam, żebym ja tam w ogóle doszedł, toż po prostu.
Zbliża się pociąg pancerny wroga.
Oho, mamy problem.
O. Inne problemy.
No ten leży.
Dobra, tam szczylać będą we mnie.
Od lewej, wróg. Dobra, przejęcie. Foxtrot przejęty.
Cel Foxtrot przejęty.
Odzyskujemy już przewagę, o to chodzi, panowie, brawo.
<laughs> Kurde, nie no, nie mogę, nie trafię go.
Przybył pociąg pancerny wroga.
Nie no. Kurde.
Jak tam dajecie radę, chłopaki?
Nie. To jest tragedia.
No, coś tam to ma.
No tu widzę, że już tu nie mogę zrespić. No nic. Na razie to tak powiem ci średnio mocno. Wrogów jak nie ma, to nie ma. Jak są, to są na...
Cel Charlie utracony.
Na Charlie, kurwa.
No na Charlie, tylko że kurde...
O kurde, skąd ja dostaję? O, szajze. Samolot.
Ten, co on robi, gość?
Ja nie mam w ogóle amunicji, nie?
Mam przesrane. A.
Dobra, nasza. A.
Ja mam loła.
O nie, dostałem z pociągu. Pod ostrzałem. No dobra, to z E.
D przejmuję, patrzcie, co się dzieje.
Dobra, na razie wygrywamy.
No widzę. Na razie to wszystko.
No ale... No jest blisko, ale...
Uważajcie na pociąg. Bo on strzela, nie?
No shit, Sherlock. Mam sobie innego się go nie zabijam, nie? Zajebista gra.
<laughs> Samolot się kręcił.
No.
360 robi.
Tak, i dopiero po czym wybuchł.
Przejmuję.
O, jeden leży.
Jeden leży.
Aha. Moje nie doleciało.
Jestem sam, potrzebuję wsparcia, chłopaki.
A, nie żyje.
A, już nie żyję. Ajajajajaj, panowie, nie za ciekawe, nie? Bo ogólnie tracimy tą przewagę. Jeśli oni przejmą zaraz wszystkie te bazy, to już jest po nas.
Ano.
Kurde. F mają.
Kurde.
A nie wiem, gdzie jest moja drużyna. Czasem ja w ogóle oprócz waszych dwójki to nikogo nie widzę z naszych.
No.
Bo oni uciekli.
A to tutaj.
Aha. Nie mogę trafić gościa. Ej, no co? Co gość? Aha, dobra. Tamten wiedział, tego nie mogłem trafić. Wspaniale. Ładnie mi idzie, nie powiem, że nie.
Nice.
Przejęliśmy cel Alfa. Przejęliśmy cel Foxtrot.
Aha.
O, F przejęte. No niemożliwe aż to jest. I jak się stąd ruszyć?
No, kryminał.
Jak tu strzelają? Aha, aha, dobra, nie, sorry.
Ty.
Kurwa, mnie moździerz nawala, nie?
Chłop mi chodził w podłodze normalnie.
Straciliśmy cel Alfa.
Tu mam dobrą miejscówę, ale niestety chyba...
Ja nie mam dobrej.
Oho, zaczyna się.
Aha. Chłop na krawędzi mapy stoi, typ.
Aha. Chłop skampiony. Leci do ciebie, Kamil.
Ja no.
Mhm.
Cel Bravo przejęty.
To jest dobra miejscowa, tylko że ja jeszcze fajniej jakby wrogowie się pojawiali w oknach.
Dobra, brawo, brawo, muszę idę, spróbuję to A zdobyć, bo jeśli zdobędziemy to A... O, mam zestaw wartownika.
Co to jest?
Biorę to.
Co to robi?
To jest taki minigun, nie?
Aha.
Zobaczcie panowie na odcinku, jak to... Wiem jedno, idę rozkurwić paru Brytyjczyków. Mam po prostu wielkiego mini, takiego guna mam.
Mamy chyba konia tutaj obok nas.
Gdzie?
A, czy, albo to nasz był, nie wiem.
Dobra, ktoś szczylo. Kto to, co to, skąd? Nie wiem.
Nie wiem, ale ścina mi trochę. <laughs>
Dużo, dużo, a no jest.
Jest.
Mhm. No nie mam z nim szans niestety.
Aha!
Też nie mam.
O, pieprzony czołg, nie? Pieprzony czołg.
Dobra, chowaj się, chowaj się.
O.
Nic nie.
Nie no, już tam wrzucili tu jakiś granat.
Idę do was, panowie, trzeba.
Jest tutaj za nami.
Jestem.
Konnica tam chodzi.
Dobra, już go nie ma.
Kogo?
Dobra, chodźcie wreszcie razem, nie?
Jest konnica, ucieka.
O ja pierdzielę, co to było?
O! Kryć się.
O nie, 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 nie.
Cel Golf.
Jaka to jest burza nagle.
Mhm.
Dobra, panowie, jest blisko. Na lewo! No nie, no co to? I chłop tam to stoi sobie z minigunem, co strzela, nie no.
Aha.
Kurde, tam strzelają z tego.
Cel Alfa przejęty.
Dobra, idę, bo... Mhm. Czy zostaje?
Pobity, za 90 ma 10 HP, nie? You, let's go. Zabity.
Przejęliśmy cel Charlie.
Nice.
Ja jestem na D.
Idę do ciebie.
Leżę pod pociągiem.
Ja też. Siema.
Idę do was.
Siema.
Siema, co tam?
Dobra, mamy to. O. Nie.
Dobra. Let's go.
No i let's go, mamy to.
No i wygrana.
Mamy to.
GG.
Wojska tureckie wygrywają na pustyni syriańskiej.
No. A ta burza ciężka jest jak ten, jak jest.
No bo strasznie, strasznie to wygląda.
No nie, strasznie jest słabo no, widać. <laughs>
Boję się, że będzie odcinek źle wyglądał, ale trudno. Takie realia.
No.
Jakie? Aha, nie ma tu tabeli. Teraz.
No nic, a więc co, udało się. Armie tureckie zwyciężyły.
O, finalnie miałem lepszy wynik od ciebie, Gabor. A tak mi źle poszło.
No bo mi nie szło. Nie, mi nie szło w ogóle. Nie. Na końcu to w ogóle jakiś dramat.
No.
Ja nawet nie komentuję. Po prostu miałem 15-7 w pewnym momencie, nie? I potem już tak wyszło.
Mhm.
Ale trudno, mniejsza.
Wychodzimy?
Udało się zwyciężyć. Tak, bo która jest godzina w ogóle?
38.
To dobra, no to dziękujemy za dzisiejszy odcinek i widzimy się w następnym, piątym odcinku.
See ya.
Na razie.